Eliza Orzeszkowa, Szara dola. Fragmenty. Ilekroć pamięcią przenoszę się w najodleglejsze lata dzieciństwa mego, przed oczyma memi, wśród najdroższych mi i najpiękniejszych wspomnień i obrazów, migoce zawsze biały i szeroki, tu i ówdzie zielenią porosły szlak drogi pocztowej. Jak inni rodzą się nad brzegami rzeki jakiejś, tak ja urodziłem się nad brzegiem tej drogi. Biegła ona wzdłuż wielkiego, cienistego ogrodu, zdobiącego dwór wiejski rodziców moich. Po obu stronach jej rosły gęsto sadzone i bardzo już stare, więc wysokie i rozłożyste, brzozy, jarzębiny, klony i balsamiczne topole, a za drzewami żółciały pola, równe, rozległe i perliły się wilgocią niskie łąki, których wiecznie omglone skraje spływały z dalekim borem, kreślącym pod samym już niebem wielkie, siniejące półkole. Czytała Małgorzata Krzyżowska, absolwentka szkoły w Radgoszczy, rocznik dwa tysiące siedemnasty, obecnie studentka drugiego roku studiów pedagogicznych magisterskich na Uniwersytecie Papieskim Jana Pawła drugiego w Krakowie.